W terapii poznawczo-behawioralnej z pacjentami zgłaszającymi napady paniki zaczynamy pracę od skupienia się na teraźniejszych sytuacjach, których pacjent doświadcza. W tych sytuacjach próbujemy wyodrębnić trzy ważne czynniki. Próbujemy zobaczyć typowe sytuacje, które wywołują u pacjenta lęk napadowy, następnie typowe myśli, podobieństwa być może między myślami, interpretacjami czy nadawanym znaczeniom tymże sytuacjom, czyli typowe cechy poznawczego funkcjonowania pacjenta. Następnie typowe strategie radzenia sobie z lękiem. Próbujemy wyodrębnić i zobaczyć w tym funkcjonowaniu tak zwane błędne koło. Błędne koło rozpoczyna się od interpretacji sytuacji, czyli na przykład pacjentowi zdarza się sytuacja, że jedzie metrem. W metrze zaczyna mu być słabo i pojawia się taka myśl, zaraz zemdleję. Ta myśl zaraz zemdleję, czyli interpretacja odczuć z ciała, zaczyna powodować tak zwane błędne koło, czyli emocje, objawy z ciała i zachowanie. Emocje, to znaczy lęk, podwyższone napięcie, objawy z ciała, takie na przykład pacjenci jak zgłaszają przyspieszone bicie serca, poczucie gorąca, pocenie się, wiotkie nogi i zachowania unikające, czyli przekierowanie uwagi, żeby nie myśleć o tym, czym pacjent się stresuje i żeby nie czuć tego lęku, którego pacjent doświadcza. Ponieważ zachowania unikające są mechanizmem, który podtrzymuje zachowania lękowe, dlatego w dalszej części terapii poznawczo-behawioralnej przy pomocy dostępnych narzędzi i technik prowadzimy z pacjentem pracę na dwóch obszarach, czyli obszarze poznawczym i obszarze behawioralnym. Pracujemy z pacjentem na zmianie jego sposobu myślenia. Próbujemy przyjrzeć się przekonaniom, które u pacjentów powodują, że pojawiają się u niego takie, a nie inne myśli, że takie, a nie inne znaczenie nadaje danym sytuacjom. I następnie próbujemy testować inne zachowanie niż pacjent stosował dotychczas. Czyli próbujemy wywołać zmianę stanów emocjonalnych przy pomocy zmiany poznawczej i przy pomocy zmiany behawioralnej. Kiedy pacjent zaczyna doświadczać już obniżonej częstotliwości napadów paniki, zaczyna zgłaszać sytuacje, w których sobie radzi inaczej, w których przenosi z gabinetu techniki terapeutyczne, inne zachowania zamiast dotychczasowych sposobów radzenia sobie, zaczyna zauważać ich efektywność i zmniejszony lęk. Końcowa faza terapii poznawczo-behawioralnej skupia się na zaopiekowaniu pacjentów na przyszłe sytuacje, czyli omawiamy temat nawrotów ewentualnych objawów, omawiamy też temat przeniesienia wsparcia, które pacjent dostał w gabinecie terapeutycznym na zewnątrz i zaopiekowujemy wszelkie pytania i potrzeby, które pacjent zgłasza, kończąc terapię.